Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony i lecimy sobie z kolejnym materiałem i z kolejnymi nowinkami o naszych klikaczach. E, oczywiście dużo się cały czas dzieje i tak dalej, listingi nadchodzą. Jakie listingi nadchodzą? No to właśnie o tym e, dzisiaj. Kochani, zanim przejdziemy do tematu, oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, aby wspierać mój kanał, mnie i mój kanał. Dzięki wielkie, możemy zaczynać. Wiem, że wielu z Was, wiele, wiele osób ogólnie działało w Memefi, Memefi Club. Tak więc, jak już pewnie wiecie, bądź jeszcze nie, listing już dwudziestego drugiego listopada oczywiście. Tak więc już niebawem, ja osobiście nie działałem w Memefi, tak więc generalnie rzecz biorąc, jakieś tam generalnie nie wiem nawet, co tutaj oczekiwać. Ja nie oczekuję nic, tak? Bardziej, bardziej pod waszym kątem, żeby wam powiedzieć, aczkolwiek mówię, nie interesowałem się aż tak tematem. Wiem, że listing niebawem, O K X, giełda O K X oczywiście i pewnie będą jakieś, jakieś Bybit jeszcze będzie, tak więc bardzo ciekawie tutaj się nam zapowiada. Dajcie znać, jak to u Was wygląda. Nie wiem, czy tam są już przydziały, alokacje, czy jeszcze nie ma. Nie mówię, to z doskoku informacyjnie, co się dzieje, jak to wygląda, a Wy możecie napisać w komentarzu, napiszcie w komentarzu po prostu, jak mniej więcej te alokacje, jak, ile macie tam do airdropa i tak dalej, i tak dalej, nie? Jeżeli chodzi o te punkty, co tam się zbierało i tak dalej. Jeżeli chodzi o Toma, czyli Tomarket, um, czekamy oczywiście na airdropa. Um, Dali wpis na Medium, na Medium, a jeżeli chodzi o właśnie tutaj um, dystrybucję tokenów i tak dalej, i tak dalej. Wiemy teraz na ten moment, że osiemdziesiąt procent wszystkich tokenów, tokenów idzie dla community bez żadnego tutaj vestingu, vestingu, ok? Bez żadnego vestingu. Um, czyli co? trzydzieści procent jest aktualnie rozdystrybuowane, czterdzieści siedem procent available now for ongoing community airdrop, um, osiem procent team allocation, czyli dla teamu z tutaj jakimiś, a, okay, z jakimiś tam delikatnymi vestingami i tak dalej. Yy, ok, tylko że kiedy ten listing, tak? No chyba to każdego interesuje. The first way of the distribu-, distribu-, distribute the fifty percent of the token is weekly Toma airdrops. This campaign has already been pre-launched to gather feedback. Uh, previous uh. Ok, czyli co? Wiemy tyle, że Launch soon. <laughs> Listing is coming. Cały czas jest listing is coming. Ok, mały update od Ton Station. Jak wiecie, zakończył się, zakończyła się farma farming w Ton Station. Jednak yy, przeczytam, co napisali. Przygotowaliśmy dla Was ekskluzywny airdrop tokenów Sun dla wiernych fanów Sidus Heroes. Doceniamy Was i wasz, i wasz wkład w rozwój ekosystemu, to dzięki Wam rośniemy i ewoluujemy. Aby wyrazić naszą wdzięczność, chcemy dać coś od siebie społeczności. Ton Station przeznaczyło dwa procent całkowitej podaży Sun specjalnie na tę okazję. To wyjątkowa szansa dla naszych ukona-, ukochanych Sidusian, <laughs> by wcześniej zaangażować się w ten niesamowity projekt. Um, kogo uważamy za wiernych fanów Sidus? Przeczytaj, e, szczegółowy artykuł i dowiedz się więcej. Lista jest długa, więc sprawdź, czy się kwalifikujesz. Jeśli nie, nie martw się, wciąż masz czas, aby to nadrobić. Oto kilka wytycznych. Wszyscy uczestnicy airdropu muszą podłączyć swój portfel MetaMask w zakładce airdrop w aplikacji Ton Station. Tak, pokazała się tam taka opcja, ja już podłączyłem. Snapshot portfeli zostanie wykonany dwudziestego piątego listopada o godzinie trzynastej. Kwalifikują się tylko portfele nie będące na giełdach. Portfele, portfele zes-, zespołowe nie będą uczestniczyć w airdropie. Szanse czekają. Czyli do-, dodatkowa opcja, nie? dwa procent podaży, no to mm, spoko. Można załapać oczywiście więcej. E, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o Ton Station, kochani, to jest kwestia tego typu, że airdrop listing będzie początkiem grudnia. Tak więc sobie to zapiszcie. Ok, jeszcze ostatnia taka informacja na dzisiaj, jeżeli chodzi o Catizen. Um, kupowałem dzisiaj sobie um, przez Pluto Top Up Center e, ten pakiet tam rybki, tak? Rybki za dziewięćdziesiąt, za dolara, za dziewięćdziesiąt dziewięć centów generalnie, minus trzydzieści procent z Cati, za, jak kupujemy za Cati w Pluto Top Up Center, ok? No i niestety ta transakcja, nie dostałem tych, tych, tych rybek, nie dostałem tej paczki, którą kupiłem na Catizen, ale wzięło mi Cati z portfela, nie? No i tu jest jakiś tam problem. Jest forma, którą można napisać na ich Telegramie, na czacie telegramowym. Można tam ten problem swój zgłosić, tam się na bieżąco tam się podaje po prostu yy, krok po kroku jakieś informacje o waszym Catizenie i tak dalej, i o problemie. I po prostu zgłoście to, jeżeli dokonywaliście jakiegoś zakupu rybek przez Pluto Top Up Center, żeby po prostu to poszło do nich, żeby to zwrócili, albo dali, dadzą kolejną paczkę dla, dla tych, którzy kupili, a nie dostali, albo zwrócą, no nie wiem, zobaczymy. U mnie na razie, yy, u mnie na razie się tutaj nic nie zmieniło, tak szczerze powiedziawszy. Mogę sobie jeszcze zerknąć na szybko, ale chyba się tutaj nic nie zmieniło. Tak, nic się nie zmieniło na portfelu. Yy, środki poszły i po prostu tak zostało. A jeżeli chodzi o, o Catizen, to czekajcie, w sumie nawet mogę tutaj wejść.
Mm, ale też chyba się nic nie zmieniło, bo nawet by było, że paczka została kupiona. A generalnie wygląda to tak. Czekajcie, nawet tu wejdę. Generalnie to wygląda tak, zakładka Earn, co tu jest? No to chyba wszystko porobiłem. No, a generalnie wygląda to tak, że po prostu jest ta sama paczka, która jest jakby raz dziennie tylko dostępna. Ona jest po prostu znowu tutaj dostępna, a została ona przeze mnie zakupiona. Tak więc, kochani, to, ten formularz do zgłoszenia ja Wam zostawię po prostu w opisie, jeżeli ktoś kupował i nie otrzymał. Dobra, na dzisiaj tyle, kochani. Dzięki wielkie, dzięki serdeczne. Dajcie znać, jak tam u Was przydziały, ile macie punktów Memefi oraz w innych tematach. Pozdrawiam serdecznie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i słyszymy się już jutro. Hej!